Dobra. Będziemy wchodzić, panowie, będziemy wchodzić. Zasłonić. Dobra, widzę, będziemy wchodzić. Jeszcze strzały, strzały. Dobra, połóż się. Dobra, idziemy dalej. Gdzieś leży. Okej, chyba wszyscy. Wstaję. Ten nie żyje. Skąd dostaję? To nasz? Nasz. Tam jest. Gdzieś to? Nie, to nie jest ten. Gdzie on jest? Co się dzieje? Tu jest! Kurczę. Dobra, wszyscy widzowie. Dobra, widzowie. Jak widzicie, już wszystko to jest raczej.
Howdy. Mother of
Come on, people, let's do it.
No idźcie po nich.
We can't lose another.
Stron?
Son of a bitch.
Co to było?
They're D O A.
I tried my best.
Czekaj, ten nie żyje.
Come on, let's go.
Do wody wpadłem.
Hope we got here in time.
Ty, a.
Any signs of life?
You're good to go.
Co się dzieje?
I gotta reload.
Dobra, dobra. Inne służby to ogarną, bo już mi się G T A baguje.
Completely insane.
A co? No. Mm, jeszcze jeden wyjazd będzie. No i lecimy na służbę, nie? A, chodzimy. Co się dzieje? Może jedną postrzeliłem. Co jest? Plecy? Dobra, ja wszyscy, nie? Już to. Debile! Co wy odpier... Dobra, widzę, więc to było na tyle z tej akcji. Co? Zabezpieczamy teren.
E, chłopacy zabezpieczają teren pewnie, no my wracamy do służby, nie? Więc widzimy się już na służbie. Siema widzowie, z tej strony Rybapio, witajcie w dzisiejszym filmie na kanale. Z tutaj patrol. Eee, nie, jesteśmy z, z patrolem takim trochę bez mundurów, e, z nieoznaczowanym. E, mamy radiowóz, bo nie było zastępczych, no i co? No już po prostu idziemy dzisiaj na patrol, nie? Dobra. Dostaliśmy jakieś wyzwanie, shotfire. Więc jedziemy. Shotfire gdzieś tutaj. A, broń. E, zgłaszam do zero zero. Pościg pierwszy shotfire! E, suspect down. A. Co się stało? Dobra. Nie mam pytań. Potrzebny tow truck. E, potrzebne raczej dwa tow trucki. I potrzebny jeden ambulans. No, stop traffic. Ten jeszcze tutaj został rozstrzelony. To ładnie został rozstrzelony. Spróbuję go ocalić, ale raczej nie wydaje mi się, aby to coś pomogło. No czemu on... A dobra, dobra, ocalił. <laughs> Nie wiem czemu to... A, stop traffic. Spróbujemy też ocalić. Mi się nie udało, może jeszcze lekarzom się uda. Dobra. Się musi. Ty już możesz jechać.
Thanks.
Ten trzeba przeparkować. Chodź tu.
I did everything within my power.
Co ty stoisz, ten to nie żyje. To... No ten nawet weźmiemy ten coroner.
There it is. Check for a heartbeat.
Trzeba jeszcze broń zabezpieczyć. Partner, co ty robisz? Więc...
Well, yeah.
Problem ma dziadek.
I don't care.
Proszę odejść.
Sorry. That
Odejść.
This is why I drink.
was rude. Whatever.
A pan. Odejść.
Hopefully time is on our side.
Dobra, jeszcze teraz zobaczę i wzywamy coronera. W sumie od razu możemy teraz wezwać coronera. Będzie szybciej. E, więc wstajemy coroner, o tu coroner. A do zero zero potrzebny jest jeden coroner na miejsce. Dla trzech osób. No ale zobaczymy jeszcze tego. No też nie żyje.
I tried my best.
Coroner siedzi. Proszę odejść.
Oh my.
Dobra. To niech oni już idą. My czekamy na coroner.
That was depressing.
Który partnera wezwę. Wysunął się stamtąd. Ziomek, to nie nasz radiowóz.
These animals are fucking crazy.
Dobra, miała być seria z e, pięć M P D, P D, czyli po prostu wiecie, jak gracze, proszę odejść między graczami.
I don't care.
To naprawdę było fajne, tylko antywirus jakiś mi blokuje jeden plik, przez to nie może odpalić serwera.
Oh my.
A odinstalowałem już szesnaście antywirusów i nadal nic, więc trochę dziwnie. Windows, antywirus na Windowsie wyłączyłem wszystko, no i nie działa, więc trzeba się pogodzić. Oni szpakują worki, worki. Jesteśmy trochę... Proszę odejść. Proszę, proszę odejść. To, to też. Dobra, dziadek. Odejść proszę. To jest chyba trzeci raz ten sam dziadek.
Well, yeah. I don't care.
Być pan aresztowany?
Looking forward to some peace and quiet this weekend. Wife is gone for the annual liposuction.
Jeszcze ostatni worek tutaj dla pana. Został przedziurawiony dwunastoma nabojami.
Już tutaj nie wchodzę w kadr. Dobra, my już jedziemy. Też, bo tutaj mamy radiowóz. Dobra, tu jest radiowóz. No w sumie od razu sobie wezmę to. O, kamizelkę sobie uzupełnię. Dobra, no jedziemy. Okej, sorry, sorry. To wyjedziemy. Dobra. No, jesteśmy wezwania jakieś. Więc jedziemy. Coś się dzieje jakiś w kodzie trzecim. Okej. A to się auto ukradł. Dobra. No to będzie pościg też. Dobra, agresywnie. Dobra, jeden pit się nie udał. Ale pozwolę nie pitować po prostu już go. Usi. Dobra.
You douche lord!
Surrender, asshole! You're surrounded!
Gonna hunt you down.
Got you!
Połóż się.
You're under arrest, asshole.
Dobra.
I'm gonna baseball downtown.
Ziombel, ziombel, ziombel. Przeskokaj, przeskokaj, zostań.
Thanks.
Dobra. Po auto laweta. A tutaj po panią. Patrol.
Dobra, więc wracamy na patrol. I co? Czekamy na jakieś wyzwanie. I będziemy się widzieć, nie? Podczas wyzwania. Bo dostaliśmy wyzwanie, widzowie. E, shotfire jest, shotfire. Patrzyliśmy te wyzwania tak już. Co ty robisz, stary? Mam pierwszeństwo. Dobra, to on miał pierwszeństwo. Nieważne. Gdzie jest to shotfire? To strzela.
Come on, with me! We all ready?
Już tu shotfire jest.
Boys, come on, damn it!
A tutaj policjant leży. Szybko, szybko musimy mu pomóc. Yy. Co się stało? Mówię, stary, dawaj, wstawaj. Dobra. Stary, przeskoczę. No, stary, muszę pójść do karetki zadzwonić, żeby go zabrali. Poszedł nawet na karetkę na miejsce. Sobie mówi, że ja też to niby napad. E, chyba już odjechał.
Let's go!
Leci, let's go, leci, let's go. Teraz trzeba siedzie po niego. Więc... Chyba może już... Jeszcze biorą. Naciść badania. Pewnie. Dobra. My auto zakończyliśmy. Więc co? Wracamy na patrol. Gdzie jedziesz? Kobieta. Ja więc my tutaj staniemy. Ja sobie pompkę wyciągnę też. No w sumie a, pompa w sumie. Czemu nie? Dobra, pompa wyciągnięta. Ale mam jakieś wyzwanie jakieś mamy.
Okej. Okej, drugi.
This society is too.
Jedziemy już. Mam otwarte okno, trochę zimno, ale nie będę narzekał. Nie zdążyłem doczytać, co się dzieje. Dość. Tymczasem zdążyłem, że to drugi. Yy, jakieś wyzwanie. <laughs> Wiem, jestem świetny z angielskiego. No się stała teraz coś dwudziesta pierwsza. My też o dwudziestej trzeciej skończymy zmianę. Więc to zobaczycie, jak ja do domu pewnie.
That's messed up.
Ja też tam wygląda takie rzeczy. Stary, policja jedzie. Broń! Co jest? Co jest? Co jest? To stary, okej jest, nie? Cześć. I M S się. Tam to musi zaczekać, nie? A, potrzebny tow truck. Yy, drugi tow truck, to jest druga osoba w tym aucie. To musimy wyciągnąć. Pewnie przez uderzenie osoby. No, drugi tow truck. Radiowóz nam strzelali. To ciekawe. Sara, tam to wyzwanie musi po prostu zaczekać. Z tej grubacji. A to niech podejdę. Coś tutaj robią. Dobra, to się nie udało.
Nothing we can do to save
Potrzebny jeden koroner na miejscu.
We're on the clock, folks.
Proszę tamtą. To, to przy niej siedzi. A, a dobra, to jest inny policjant trzeci. Dziś myślałem, że gdzieś w świecie <laughs> przechodzi obok nie usiadł. Ziomel, bądź debil. Ty wracasz.
Fucking jerk off!
You ain't got the sense God give a rock.
Thanks.
Wracasz. Dokładnie. No tak się tam zespili mocno, mocno. Chcę trzecia ofiara. Aha, okej.
Los Santos? More like Los Demonios.
Aha, ciekawe.
Move quickly, people! Wow, <laughs> this is a tough one.
Jak tam, jak tam uratują? To jestem Spidermanem, stary. Stary, jestem Spidermanem. To nie są żarty, tak.
one eight seven was not their lucky number.
Okej, nie żyje. Ci jadą, czy co oni robią?
Where's my stash of the
No stary, musimy chodzić na to wezwanie. Ale trochę się boję koroner tutaj sam zostawiać. Dobra, to oni to zrobią, dadzą nam info. Jeszcze oni się tam ogarną, nie? Oni tam ogarną, oni wiem, ci są. Ja się prowadzimy na to wyzwanie. Bo nie wiem, czy to jakieś kradzieży nie ma. Lub jakieś buci. Okej, jakąś osobą podejrzaną. To ja na O, czy za... On do... Czemu on do? Ma broń!
Son of a bitch!
Rzuć broń, L S P D.
Fucker! Hands up!
Rzuć broń. Ręce w górze.
You're an idiot!
Dobra. Osłaniaj.
Piece of shit!
Cholera, co to było? Dobra, my go bierzemy. Tego się tego odwieziemy w sumie. Czemu nie? Wsiadasz, stary. Jaki gruba świnia. Jaki grubas. No. Ale on zapłaci, stary, za to zapłaci, zapłaci za naprawę. Wsiadaj.
Whoa.
A ten? A, ten co poszedł. To ciekawe. To ciekawe. Wstał i se poszedł, okej. Okay. Zobaczymy, jak tam koroner sobie radzi. Czy już posprzątali wszystkich, czy, czy jeszcze nie? Zobaczymy. Co robią? Jeden, dwa. Aha, pierwsza osoba.
Eee, eee, okej. A ja blokady już nie ma. To musimy na nowo zrobić blokadę. Ja w tym czasie dam raport zatrzymania. Dobra. Raport zatrzymania. Na pewno miał ucieczkę przed policją, ale że od nas uciekać. I na pewno... Mm. Dobra. Dajmy to. A nie, mniejszej wagi to nie. Tutaj rzeczy, bo nam drzwi rozdupił. Więc hehe. Dodałem mu to. E, na pewno ciężkie obrażenia dla człowieka, bo ten chyba tam, tamten chyba po prostu sobie wstał i poszedł. Więc nie wiem. O, ten kolega ma siedem lat. Grzywna dziesięć tysięcy, to dla policji pewnie, to te drzwi i te zniszczenia. siedem lat więzienia. sześćdziesiąt miesięcy. Okay. Dobra, wsiadaj. <laughs> Co w ogóle jedzie? Bez drzwi. Dobra, to jest zbierane. Okej, okej.
Piece of garbage!
Hehehe. Nie żartuję. Dobra, widzowie. Weźcie tą ostatnią osobę, no. Dobra. Dobra, w sumie oni się ją biorą, to to możemy wracać w sumie. Chodź ty, no. Stary, on na zdjęciach może sobie być. Tutaj dokładne zdjęcie robią, jak widzę. Nice, nice. Nice, panowie, nice. Nie skomentuję, dobra. Jak te głąby już jadą. Czy już pakują osobę? Yy. Dawajcie, pakujcie, pakujcie. No to wytrąbicie się jutro.
Yo! Hello there!
No. Okej, myślałem, że użyła. Dobra, oni już wzięli ich, w końcu jadą. Sobie. To my co, oddajemy osobę. I pewnie zmieniamy radiowóz. A w sumie nie widzę, nie zmieniamy radiowozu, bo... I tak, kończymy zaraz odcinek. Nie wiem w sumie już co. Od której zacząłem nagrywać. Nie wiem sobie. Dobra, więc... Wracamy na patrol i zaraz się widzimy. I właśnie tutaj wywaliło po prostu mi G T A, ale że odcinek trwał długo, to postanowiłem po prostu zakończyć, więc widzimy się w następnym odcinku.